The day we've all been waiting for is finally here. It's race day. The Brazilian Grand Prix has hosted some of the most important races in F one, and I've got a feeling today will be no different. Interlagos, always a very special race here in Brazil. It's a two point seven mile circuit with nine lefts and six rights for a total of fifteen corners. The fastest lap today should have an average speed of around a hundred and thirty-five miles per hour, if, of course, the weather stays dry until the end of the Grand Prix. Anthony Davidson joins me once again in the commentary box, and it's fantastic to have you with us here today, but I'm curious, as a man with experience out on the track, how do you stop those pre-race nerves from becoming overwhelming when you're lining up on the grid?
But from the moment qualifying's over, you start to feel the adrenaline in your body build up and the buzz in your stomach as you anticipate the run down into turn one. It's all a bit like going into battle, and the unknown situation makes you nervous. Those pre-race nerves are a good thing. The day you don't have them means that you don't care anymore. And of course, you have to make sure that all the procedures are second nature to you so that they're not taking up too much of your capacity.
Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. The Golden Girl lines up on pole position, and it's Lewis Hamilton alongside. Considering the rest of the grid, we have Bottas, Verstappen, Sergio Perez and Norris, Ricciardo, Gasly, Fernando Alonso and Sebastian Vettel, Ocon, Tsunoda, Lance Stroll and Giovinazzi, Raikkonen, Russell, Mick Schumacher and Nicholas Latifi, Jackson and Nikita Mazepin. And with lights out just moments away, it's time to go down to the track.
O, ale miałem słaby start. Aha!
Dobra, spierdalamy.
Okay, you need to give that position back. That was an illegal overtake.
Nie no, dwadzieścia sekund opóźnienia.
Kocham tą grę za przepisy. Wyprzedziłem Mazepina, nie było ani żółtej flagi, ani nic i mi kazał, i mi...
Lecimy po kolejne P jeden.
Widzowie, rozpierdalamy to. Comeback, kurwa, z P cztery na P jeden będzie. W konstru-, w klasyfikacji oczywiście kierowców, o to mi chodzi. Ale powiem ci, że jak masz streama, w porównaniu do nagrywania, bo ci co to ogląda na YouTube, to był stream z tego, zapraszam Discord w opisie, to się łatwiej komentuje, nie? To wszystko, że to nie jest takie jakby sztuczne. Nie wiem, czy wiesz, o co mi chodzi, nie?
No, że wiesz, że ktoś się tak jakby na żywo ogląda.
No, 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 no. No szczególnie jak masz tu, no jak widzę teraz piętnaście osób, nie?
No tak.
No, na streamie. Tak, o Kozak mówi, że ma pięć metrów. A kurwa, pięć metrów. Chyba jak stary ci na plecy weźmie, nie?
Great maneuver. You made it look easy.
To wtedy masz pięć metrów. A to się nie liczy wtedy, wiesz o tym. Nie no, w sumie to by miał wtedy dwa i pół metra. To jeszcze na nocniku, na nocniku by musiał stanąć chyba, nie?
<laughs> Nie, no ten i ten i Stroll.
A ja lubię Brazylię, a ty?
Tych dwudziestu kierowców są, jest kilku takich, co są, co są inni.
Mazepin, patrz, Stroll. A ty ze Strollem masz taką przygodę jak ja z Okonem, nie? Kiedyś.
No.
Widzę, no.
Na szczęście.
Nie no, ten patusiar kurwa mi się za mną trzymał.
Ale naprawdę fajne <laughs> będzie to w tej nowej formule, że, chłop, że chłopie Mercedesy, wiesz, będą...
Ssać jajca.
No.
D R S is being enabled this lap. We can use D R S when you are within one second of the car ahead and in the D R S zone.
A już ten, nawet Hamilton coś tam mówił, że on w takim ten bolidzie nie chce jeździć, wiesz? Bo ja oglądam te różne wywiady, te formuły pierwsze i takie rzeczy, nie? Na YouTubie sobie lubię obejrzeć.
Mhm.
No, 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 taka impreza była. Że później dawał ogłoszenie, że on i tak tylko ma żonę, bo tam nikogo ten, wiadomo. O kurwa. O, Max wypierdala. Hamilton ma do dwa tysiące dwudziestego trzeciego kontrakt z Mercem. Aha, czyli ten sezon tylko.
Ale mi się wydaje, że przedłuży. Tylko chuj wie, czy oni będą chcieli przedłużyć.
Nie no, Hamilton to Hamilton, nie jednak.
No ta no.
To jest jak Messi. To nie chodzi o to, czy on dobrze jeździ, czy nie, tylko o punkt marketingowy bardziej.
W sensie, no jeździć mi się wydaje, że jakby go wrzucić i tak do tego, teraz jakby go wrzucić do Red Bulla czy do Ferrari, to on i tak by pewnie, wiesz, kozacko jeździł.
No tak, no, oni mają problem z bolidem bardziej niż z kierowcą, nie?
No ta, bo go wiesz, można nie lubić, ale no kierowcą jest dobrym sobie. No tak, no pod względem jako kierowcą to Russell zjada tego, ale no Russell nie ma, wiesz, tam chyba dwudziestu milionów
No, w obecnym sezonie tak.
Nice move. Good job.
obserwacji na Instagramie.
No właśnie, to też robi swoje. I Russell też nie masz, tak, nie masz takiej historii w Formule jeden na przykład, nie?
Ale ja ci na przykład powiem, że jak dopiero zaczynałem oglądać Formułę jeden, nie?
A...
To jak zoba- to ja nie wiedziałem, ile Hamilton ma lat.
No.
I ja myślałem, że Hamilton ma chłopiec dwadzieścia osiem lat, nie? I dopiero jak sprawdziłem, ile on ma lat, to ja
No tak, też.
You're approaching the pit window.
mi się w to nie chciało wierzyć, że on ma trzydzieści sześć.
You'll be on the soft.
No bo nie wygląda na tyle. On wygląda na jakąś pizdeczkę, coś dopiero tam pierdzieliło, nie?
No wygląda właśnie na takiego...
Tego, no, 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 no.
Znaczy no, jakoś mega młodego nie wygląda, no ale ja bym nigdy nie powiedział, że on pod czterdziestkę podchodzi.
Że raz zdobywa więcej. No tak, zdobywa więcej. Ale wiesz, to jest to samo. Kurwa, na przykład też Verstappen, on jest lepszy.
Okay, gap ahead is three point two seconds.
Albo jak będę miał czas, bo na razie to ciężko trochę, bo goni tego skurwysyna. Ciekawe, czy mnie weźmie na D R S-ie tutaj. No ja, no ja na przykład trzy lata oglądam F jeden, a teraz moi bracia też zaczęli oglądać. No ale to w sumie zaczęli oglądać może dlatego, że ty zacząłeś też, nie?
Exit, exit now.
No ja powiem tak, ja nie ukrywam, zacząłem grać Formułę tylko dlatego, że kupiłem sobie kierownicę i zacząłem grać Formułę dwa tysiące dwadzieścia.
That was our last stop. No more scheduled pit stops.
I tylko dlatego później mnie to tak zainteresowało, nie? Że później zacząłem sobie to oglądać tak po troszeczkę, po trochu, trochu, takie tam. Piąteczkę dostałem, ale niestety nie przeczytam ci go, sorki, napisz na czacie, bo to jest za mała czcionka, bo ja sobie na nowo.
Nie no, profesjonalny streamer, gościu wysyła ci, to jest prawdopodobnie twój...
<laughs> O kurwa.
Prawdopo-, prawdopodobnie twój drugi donate w życiu i ty <laughs> mówisz do ziomka, żeby na czacie napisał.
<laughs> Ale pięć złotych dostałem. A ty ile dostałeś?
Co? Dostałem aktualnie uderzenie od Giovinazziego w bok swojego samochodu.
Tu Tako Kozak mówi, że da się kupić. To weź Tako Kozak spróbuj. Czy się da, czy nie.
Chłopie, driftem do mety wjechałem. Driftem. A ty co tam?
No co no, chłopie. I dla widza driftem też <laughs> jechałem. Za te donate, nie?
Wszystko dla tych... Wszy, wszystko dla tych widzów dzisiaj specjalnie, ale za drobną opłatą oczywiście.
And with that, another year of Formula One draws to a close, and the new World Drivers' Champion is declared. Another entry added to that prestigious list of the sport's most incredible drivers. That's a spectacular victory then, and with it, the championship is secure. It's been a magnificent season, and they thoroughly deserve the cheers of the crowd here today. And talk to me, what do you think it was that sealed the win for them?
I think we'll chalk this one up to a deft touch on the brake pedal. That's allowed them to challenge down the inside into the braking zones, and ultimately, if you do that often enough, you end up winning the race. It was great to watch as well though, wasn't it? Forget strategy, forget tyre management. Who doesn't love a good old-fashioned scrap?
Here come our winners now. A thrilling race and a tremendous effort by Ferrari. Their history is well known, so it's no surprise to fans the world over to see them come out on top once again.
Discordzie napisz, napiszę.
<laughs> Nie no, elegancko, mistrzem świata jestem, stary.
Jebany jesteś.
Jestem mistrzem świata, ty co tam na trzecim miejscu? Mam w ogóle cztery cztery punkt, cztery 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 punkty.
cztery, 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 cztery punkty?
czterysta czterdzieści cztery punkty jako Ferrari. Taka ciekawostka.
A gdzie to będzie? To będzie autor, autorstwo emotki? Nie, to